Naprawdę genialny spot Rafała Trzaskowskiego, spójrzcie sami.
Nazywam się Rafał Trzaskowski. A to ja, jak miałem cztery lata. Mój pierwszy dom. To są moi rodzice. Moje miasto. Miłość mojego życia. Moja żona. To jest mój blok. Moja piekarnia. Moje dziewięcioletnie auto.
Konstytucja.
A to nasza papuga. Moje ulubione miejsce na świecie. To są moje książki. A to jest mój pierwszy film. Moje liceum. Mój uniwersytet. I to też jest mój uniwersytet. Moi studenci. Moje hobby. Moi przyjaciele. To są moje gwiazdy. To moja wizja Polski.
Mein Name ist Rafał Trzaskowski, ich bin ein Kandidat für das Amt des Präsidenten von Polen.
Dodatkowo przypominam, że na moim kanale jest nowy film z sondą z warszawskiej Pragi, na którym pytam Prażan, na kogo by głosowali. No i powiem wam, że jest naprawdę ciekawie. Zobaczcie koniecznie na moim kanale ten film. Link macie gdzieś tutaj, a jeżeli oglądacie na Facebooku, no to jest w komentarzu.